Hej, witajcie moi kochani, z tej strony Radek, a to są odcinki z kampanii online YouTuberów nagrywane, odtwarzane, że się tak wyrażę. Ostatnio na prośbę Wielkiego Mistrza, pomimo tego już uważałem, nie ukrywam, uważałem, że to jest troszeczkę bezsensowne, żebym znowu nagrywał to samo. Po prostu w tamte odcinki mi się usunęły, dysk mi padł i musiałem kupić sobie nowy i wgrać dopiero system, więc logicznym było, że nie będę leciał i płacił kilku tam stówy czy coś koło tego, żeby mi odzyskali trzy odcinki. Zastanawiałem się w ogóle, czy jest sens ich odwzorowywać je, ale skoro WMM mnie prosił z szacunku, tak, dla samej kampanii, dlatego że ją zorganizował, postanowiłem, że to po prostu to tworzę, bo to nie byłoby sensu, tak, zostawiać w sumie teoretycznie tych trzech odcinków, kiedy to już jest wszystko jakieś tam w playliście i tak dalej. Więc na jego prośbę właśnie postanowiłem to zrobić. Czyli za chwilę otrzymacie kolejny i jeszcze 16 odcinek, który odcinkiem ostatnim będzie. I chyba w sumie tyle w tej turze miałem do zrobienia, nie wiem, co tam jeszcze posprawdzałem, coś chyba, o ile się nie mylę. Dobra, w każdym razie dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się do kolejnego, bye bye.